W Polsce coraz bardziej popularny staje się najem długoterminowy. Wynajmując mieszkanie, zazwyczaj nie zdajemy sobie sprawy, co może nas czekać złego. Zdarzają się takie sytuacje, w których prawie nikt nie wie, co należy zrobić. Postaram się podpowiedzieć Wam, jak się na to przygotować. Zacząć należy od tego, kto będzie najemcą. Przed wynajęciem zrób research takiej osoby. Czasami wystarczy kilka prostych kroków, takich jak przejrzenie profilu na Facebooku. Tam możesz się dowiedzieć naprawdę sporo na temat danej osoby. Wiedzą o tym chociażby socjolodzy, którzy określają media społecznościowe jako kopalnię wiedzy na temat ludzi. Jeśli człowiek nie jest dostępny w sieci, umów się z nim na spotkanie, ale nie jeden, a przynajmniej dwa razy, tak abyś mógł lepiej go poznać. Lepiej unikać osób, które mogą przysporzyć Ci wielu kłopotów, a z takiej rozmowy możesz wiele wywnioskować. Warto też podjąć obserwację w pierwszym okresie po wynajęciu. W tym celu żyj zawsze dobrze z sąsiadami, bo ci zawsze mogą donieść uprzejmie, czy dany lokator jest ok. Warto wykonać te kilka kroków, które nic nie kosztują, a mogą spowodować to, że nie wynajmiesz na przykład osobie, która jest członkiem mafii. Gdy już wszystko się układa dobrze i masz już tego lokatora, może przyjść coś takiego jak jego śmierć. Tak, to może się wydarzyć w Twoim lokalu. Co wtedy należy zrobić? W pierwszej kolejności powinieneś zadbać o kwestie bezpieczeństwa związane z wszelkimi przeglądami. Mowa o przeglądach kominiarskich, pieców gazowych, elektrycznych, przeglądów instalacji hydraulicznej i tym podobnym. Wszystko po to, żeby nie kusić losu i żeby Twoje niedopatrzenia nie spowodowały śmierci Twojego lokatora. Możesz zadbać o to osobiście, bądź zapisać w umowie, że spoczywa to na barkach klienta. Kiedy klient mieszka w Twoim mieszkaniu i jest na przykład singlem, mieszka sam, poproś od niego dodatkowy numer telefonu kogoś bliskiego, kogoś z rodziny, na wypadek, gdyby coś się stało. Co zrobić jednak, gdy już ktoś umrze w Twoim mieszkaniu? Nie możesz panikować. W pierwszej kolejności wezwij karetkę, a następnie policję. Oczywiście po takim incydencie powinieneś dokonać odpowiedniego remontu. W wynajmowanym lokalu może również dojść do innych incydentów. Jednym z nich może być pożar, czyli spalone mieszkanie. Przede wszystkim zabezpiecz nieruchomość odpowiednim ubezpieczeniem. W wynajmowanym mieszkaniu unikaj również starych, niesprawdzonych urządzeń elektrycznych, które mogą zapruszyć ogień. Możesz również zainstalować czujnik dymu czy gazu, dołożysz wszelkich starań do większego bezpieczeństwa. Bywa też tak, że w Twoim mieszkaniu klient może złamać sobie na przykład nogę. Niby nie musisz mieć ubezpieczenia cywilnego, ale w Polsce prawo jest tak niejednoznaczne, że warto je wykupić. Te nieduże pieniądze mogą spowodować, że unikniesz wielu kłopotów. Przy wynajmie długoterminowym minusem może okazać się ślad, jaki pozostawi klient, który W Twoim mieszkaniu prowadził dziwną działalność gospodarczą. Co w przypadku, kiedy będzie to wpis o agencji towarzyskiej, który będzie widniał pod Twoim adresem? Taki adres jest wtedy spalony, a pozbycie się śladów w internecie może być trudne. Stąd zabezpiecz się w umowie, że wszelkie używanie Twojego adresu musi być konsultowane z Tobą. Ogólnie najem długoterminowy to stałe przychody i mniej problemów. Zwróć jednak uwagę na te minusy, a będziesz się czuł po prostu bardziej bezpieczny.